Jak w niecałe cztery tygodnie za pomocą social media znalazłam kupca na działkę pod Warszawą. Czyli story time o tym, dlaczego czasami social media są lepszą platformą do sprzedaży niż portale nieruchomościowe. W grudniu przyjęłam na sprzedaż super działeczkę, zalesiona, budowlana, niecałe trzy tysiące metrów pod Warszawą. Działeczka nie była też najłatwiejsza do sprzedaży z tego tytułu, że była cała zalesiona po pierwsze, a po drugie przez koniec działki przebiega linia energetyczna. Działkę na początku grudnia wrzuciłam na portale nieruchomościowe oraz nagrałam rolkę na social media. No i tutaj też warto wspomnieć, że ten scenariusz nie był byle jaki, tylko on był naprawdę przemyślany. Rolka jak została tylko wrzucona na social media, to od razu wrzuciłam ją na boosta pod daną grupę docelową i tak naprawdę z początkiem grudnia to zrobiłam. Przed świętami już były pierwsze telefony z social media, miałam w przerwę świąteczną pierwsze prezentację, trzecią prezentację miałam na początku stycznia i to właśnie z tej prezentacji byli kupcy. Przez ten sam miesiąc z portalów nieruchomościowych nie miałam ani jednego telefonu. Działeczka została kupiona za pomocą kredytu, więc też od momentu rezerwacji do momentu sprzedaży minęło kilka tygodni i ja nie zdjęłam tej działki z portali nieruchomościowych. Trochę z tego tytułu, że dopóki nie jest sprzedana, nie zdejmuję, trochę z tego tytułu, że byłam ciekawa, czy będą jakieś telefony i rzeczywiście były dwa telefony, ale te telefony były w drugiej połowie stycznia, czyli tak naprawdę półtora miesiąca po tym, jak została ona wystawiona. No i myślę, że to jest fajny przykład tego, jak social media i jak odpowiednio nagrany filmik dopasowany w dobrą grupę docelową sprzedaje nieruchomość. Więc jeżeli zastanawiacie się nad sprzedażą działki, ale nie wiecie, jak się zabrać, albo już ją sprzedajecie przez portale nieruchomościowe, ale to nic nie daje, to zapraszam, odezwijcie się do mnie. Chętnie pomogę Wam sprzedać Waszą działkę.